Adaptacja budynków przy ulicy Taczaka osiem na cele kulturalne Polskiego Teatru Tańca była niezwykle ważna z kilku powodów. Jednym z nich jest ten aspekt historyczny, czyli od momentu założenia, od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku teatr nie posiadał własnego miejsca. Yy, ograniczało to jego niezwykle działalność, ale też utrudniało tę działalność. Myślę, że gdyby nie fundusze europejskie, w ogóle nie doszłoby do tej inwestycji, adaptacji yy, tego obiektu na cele yy, i potrzeby Polskiego Teatru Tańca. Kamienica musiała być zaadoptowana na cele, które, które miały być przystosowane do pomieszczenia biur, ale też pomieszczenia pokojów gościnnych, zaplecza dla artystów, czyli garderoby, łazienki, pomieszczeń socjalnych oraz archiwum, działu korytarskiego i nowa część, która powstała w, po wyburzeniu oficyn, czyli nowoczesne studio, miało być tym miejscem, w którym możemy pracować na co dzień. Nazywam się Iwona Pasińska i jestem dyrektorem Polskiego Teatru Tańca w Poznaniu.
Nowa scena ma dla nas, artystów, ogromne znaczenie, ponieważ daje nam komfort pracy, którego wcześniej nie mieliśmy. Wcześniej zawsze byliśmy tylko gośćmi gdzieś, nawet jak mieliśmy swoją jakby oficjalną siedzibę, to ona nigdy nie była, nie należała do Polskiego Teatru Tańca. Oszczędzamy wiele czasu, energii i całość to możemy właśnie spożytkować na naszą pracę sceniczną i nad kreacjami i wymyślaniem nowych, świetnych spektakli. Nazywam się Paulina Jaksim, jestem artystką, tancerką Polskiego Teatru Tańca.